Cześć, witajcie, ja jestem Chudy, a to jest FIFA 14 Kariera Zawodnika, odcinek 11. I gramy dzisiaj przeciwko Herkulesowi i liczę na wygraną, więc widzimy się na początku tego spotkania. I rozpoczęliśmy i od razu na wstępie chcę was przeprosić za brak odcinków przez święta. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie, bo no święta to święta, tam nie było czasu na nagrywanie i tak dalej. Rodzina i w ogóle. Myślę, że u większości z was było podobnie. I też byście nie mieli czasu na takie oglądanie, chociaż nie wiem. I Chudy przy piłce, jednak nic z tego. I Chudy przejmuje piłkę, jest szansa, zmylił obrońców, strzela i jest bramka. Niesamowita akcja w wykonaniu tego młodego napastnika z Polski. Świetnie to rozegrał, właściwie bez żadnych trudniejszych sztuczek, prosto, w prosty sposób minął obrońców i zdobył bramkę. I w tym momencie mamy koniec pierwszej połowy tego spotkania. Wynik 1-0 po bramce Chudego w 23 minucie meczu. I jak to się dalej potoczy, zobaczymy. A w tym momencie pora na pozdrowienia. Pozdrawiam Jakuba Zawadkę. Pozdrawiam również użytkownika mięta.pl. I w sumie to tyle, więcej komentarzy nie widzę, jednak wydaje mi się, że tego było więcej, bo ten system komentarzy działa teraz tak, że Google Plus po prostu pod filmami, jak wchodzę pod filmy, nie wyświetla wszystkich komentarzy, które tak naprawdę były dodawane, a na maila mi to przychodzi do folderu spam i zostaje po chwili usuwane, jednak ja to czytam od razu po dodaniu te komentarze, więc nie wiem. Jeśli kogoś nie pozdrowiłem, no to przepraszam, wiem, że właśnie już niektórzy mieli o to pretensje, jednak ja po prostu więcej komentarzy nie widzę. Właśnie przez Google Plus trochę ma w tym udział. No cóż, to już nie jest moja wina. I Chudy przejmuje piłkę, minuta 8, minuta 73, jest Chudy w polu karnym, strzela i po odbiciu od słupka piłka wpada do bramki. No udało mi się przejąć piłkę, właściwie się tego nawet nie spodziewałem i jest 2-0 po bramce Chudego. Tutaj szybko przejęta piłka, uciekł Chudy obrońcom i strzał z lewej nogi i jest gol. I Chudy przy piłce, podanie prostopadłe górą do kolegi z drużyny, jak on to rozwiąże. I jest Chudy, też wbiega w pole karne, podanie jednak, no to miało być do Chudego kolego, jednak teraz nic z tego nie wyszło. Było blisko, było blisko, a zaraz powinniśmy też usłyszeć gwizdek kończący ten mecz. Chyba sędzia nic nie doliczył, więc właśnie, to tylko była kwestia czasu, zanim zagwiżdżę. I wygrywamy 2-0 po dwóch bramkach Chudego. I co dalej, co dalej? 9-3 ocena.
I urosło mi overall z 71 na 72. I przechodzimy dalej. Zostałem chyba zawodnikiem meczu nawet, z czego bardzo się cieszę. I co? Może teraz pójdziemy z chudym do fryzjera. Bo czemu by nie? Tutaj się to robiło. Dokładnie. Chudy, chudy, jakie ty masz buty? Takie masz buty. Więc, damy mu cechę uderza fałszem. Oj, czemu by nie dać mu cech, skoro mogę? Mam tylko takie dostępne na razie, więc takie mu dam. Jak będzie więcej, to dam mu inne może, to mu pozmieniam. Nie, jeszcze edytujemy dalej. Opaska na kostkę nie chcemy. Rękawy krótkie, wybierz buty. Może jakieś inne mu damy, zmienimy. Adidas F50 takie, o. No czemu by nie? Zakładamy. I teraz może by fryzurę zmienić, styl i długość włosów. Chudy. Może trochę się obciął? Nie no, bez przesady. Krótkie może jednak. W ten sposób? Nie, nie, nie. To może jednak zapuścił. No takie. Nie, nie, nie. O tak może teraz wygląda chudy, trochę sobie zmienił fryzurę. Takie bardziej uczesane włosy z grzywką, coś w tym stylu. Tak mu fryzjer zrobił i tak ma. A rodzaj zarostu może właśnie miał taką bródkę. O taką i z tej bródki mogło mu urosnąć coś w tym stylu. I tak teraz wygląda nasz chudy. I okej, gotowe, dalej. I powinniśmy też dostać jakieś punkty chyba za edycję, nie? Znaczy chodzi mi o tamte u góry. Tak jest, dokładnie dostałem 10 punktów doświadczenia. I dobra, przechodzimy dalej. I z kim czeka nas kolejny mecz? No dość spora przerwa. Jose Rodriguez powraca. Okej. I Mallorca. Real Madryt Mallorca, 15 luty 2014 rok. Zaczynamy. Widzimy się już na boisku. I pogoda nam nie sprzyja, pada deszcz, ale postaramy się oczywiście zagrać jak najlepszy mecz. I przejęta piłka, teraz Chudy otrzymuje podanie i będzie sam na sam z bramkarzem, strzela i bramkę zdobywa. Trochę może niepewnie w polu karnym się czuł Chudy, jednak udało mu się zdobyć bramkę. Obrońcy go tam prawie dogonili, ponieważ, no, spójrzmy na powtórkę, tutaj zwolnił sobie. Obrońcy go doganiali, ale oddał strzał i piłka wpadła do bramki. Końcówka drugiej połowy, Chudy przy piłce, podanie do kolegi z drużyny, on oddaje piłkę Chudemu, Chudy będzie próbował strzał z daleka i próbuje jednak ponad bramką i nie ma gola. Niestety.
Ale zaraz powinniśmy usłyszeć gwizdek kończący pierwszą połowę, no chyba że sędzia coś doliczy. Ale nie, chyba nic nie było doliczone z tego, co mi się wydaje. I gwizdka nie słyszymy, może jednak coś było doliczone, ale zaraz jeszcze możemy mieć szansę. Jest Chudy przy piłce, on podaje jeszcze i może być teraz, jednak obrońca jest szybszy, ale Chudemu udało się przejąć piłkę, Chudy strzela, jednak broni bramkarz. I może być rzut rożny jeszcze. Popatrzmy. Jest dośrodkowanie, jednak nie udało się do końca. I sędzia gwiżdże i mamy koniec pierwszej połowy. I bez zbędnego przedłużania zaczynamy szybko drugą. I Chudy przy piłce teraz, może być szansa, dość niska ocena u niego, jednak strzał sprzed pola karnego broni to bramkarz i będzie rzut rożny. Jak to rozegra Real Madryt Castilla, za chwilę się przekonamy. Jest dośrodkowanie i nic z tego. Jest Chudy przy piłce, może być szansa, będzie dośrodkowywał, jest dośrodkowanie, jest strzał z główki, nie ma bramki. I koniec drugiego meczu w tym odcinku. I tylko jedna bramka Chudego, ale zawodnikiem meczu nie został, ocenę dostał bardzo niską. No niestety, słaby mecz, słaby mecz w wykonaniu naszego ulubieńca. Jednak ogólnie chyba wszyscy mieli słabą ocenę, padał deszcz i nie dało tak za bardzo grać. Było ciężko, było ciężko i co to jest? Jakieś podsumowanie. I następny mecz czeka nas z Cordobą, ale to już w kolejnym odcinku. A w tym momencie dziękuję wam za uwagę, do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.